Cześć, tu Tomek, zapraszam Cię po kolejną porcję darmowych tekstur do Twoich wizualizacji architektury i wnętrz. Tradycyjnie zaczynamy od Google, po wpisaniu CG Bookcase wciskamy Enter i przechodzimy na tą stronę. Samo pobieranie jest banalnie proste, wystarczy wcisnąć ten przycisk na dole lub ten. Przechodzimy do przeglądarki tekstur dostępnych za darmo. Następnie ustalamy, jaką rozdzielczość. Im wyższa, tym bardziej obciąży komputer, ale lepiej sprawdzi się na dużych powierzchniach. Tu wybieramy sobie kategorię. Następnie możemy wybrać, jaki dominujący kolor ma być na teksturze. Następnie wybieramy tą, która nam się spodoba, klikając na jej miniaturce i po prostu wciskamy Downloads. Oczywiście po pobraniu należy wskazać folder, gdzie ma być zapisana, a następnie rozpakować. Do wyboru masz ponad 600 tekstur i to kompletów, które możesz użyć do swojego programu, tak aby materiał był bardziej realistyczny, gdyż cały komplet zapewnia większy realizm materiału niż sam kolor. Zapraszam Cię na kanał YouTube, gdzie znajdziesz więcej filmów dla architektów i projektantów.